Cześć! Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Agnieszka Targońska i witam Was w moim świecie Nonstop English, czyli super rozgadanej szkole języka angielskiego w Lublinie przy ulicy Dziewanny. Ale wiecie co? Ten świat już nie jest tylko mój. Właśnie dostał turbo doładowania, ekstra zastrzyk energii i znacznie się poszerzył. A to wszystko dzięki mojej nowej wspólniczce, którą chciałam Wam przedstawić.
Cześć, nazywam się Ania Weiss i wielu z Was zna mnie pewnie ze szkoły na Dziewanny.
Tak, taki duet, rozważny i romantyczny.
Ale która to która?
No, ty ta szalona, romantyczna.
A, to zgadza się. Na fali mojego szaleństwa zdecydowałam się połączyć siły z Agnieszką i już teraz mogę Was serdecznie zaprosić do naszej nowej szkoły Nonstop English na Sławinku na ulicy Sławinkowskiej czterdzieści siedem. Ruszamy z zapisami już od września, a w międzyczasie bądźcie na bieżąco. Odwiedzajcie nasz Instagram oraz Facebook.
Do zobaczenia we wrześniu!
Do zobaczenia we wrześniu!